Upał, ale jednocześnie popołudniowe burze. Taki scenariusz pogodowy czeka nas w tym tygodniu. Beata Gubernat, witam Państwa. Nie tylko gorące dni, ale i bardzo ciepłe noce. Dziś z temperaturą jedynie w Ustrzykach Dolnych do trzynastu stopni, ale już w Rzeszowie czy Dębicy po osiemnaście. Od rana słonecznie i szybko rosnąca temperatura, która znów w najcieplejszym momencie dnia może przekraczać trzydzieści stopni w cieniu. Nie zaszkodzi zabezpieczyć się nie tylko przed ostrym słońcem, bo po południu w wielu miejscach pojawią się chmury, które miejscami mogą przynieść dosłownie punktowy, bardzo słaby deszcz, ale niewykluczone, że przyniosą także burze, które w tych warunkach mogą okazać się gwałtowne. Niestety taka mieszanka gorącego i dusznego powietrza i burz utrzyma się niemal do końca tygodnia, aż wreszcie w następny weekend przejdziemy do bardziej umiarkowanego lata z umiarkowaną temperaturą. Do zobaczenia.